Hej, cześć. Mam dla Was nowego tipa serwisowego. Jakbyście mieli na przykład, nie mieli zasilacza do laptopa HP, to można zrobić coś takiego. Można taki kabel. Oczywiście są takie kable, które są przystosowane do HP-ków, ale to jest kabel, który po prostu nie jest przystosowany. Czyli ten kabel tak, ma trzy żyły, ma plus, minus i ma tak zwane ID. Podłączycie ten kabel i podłączycie z drugiej strony do zasilacza serwisowego, to prawdopodobnie proces ładowania się nie rozpocznie. Ponieważ HP działa na zasadzie rozpoznawania mocy zasilacza po rezystorze, który jest w zasilaczu. Tam jest dzielnik napięcia. I żeby to zadziałało, to między dodatni biegun, czyli tutaj, montujemy sobie rezystor 330 kOhm, a pin ID. Ja to tutaj na razie tak na skrętkę zrobię. Zaraz to polutujemy. I tutaj podłączamy zasilanie z tej strony. I tak przygotowany kabel powinien działać na zasilaczu serwisowym. To oczywiście można zaizolować. A na takim uproszczonym schemacie wyglądałoby to tak mniej więcej. Tu macie plus, tu macie minus. Tak, tak widać. Tu macie ten pin ID. Między ID a plus dajecie 330 kOhm, tak? W ten sposób. I tu wiadomo, tu jest wtyczka, tu jest od wewnętrznej strony plus, od zewnętrznej minus i ID mamy w środku. I tak to wygląda. Czyli to idzie do środkowego pina, to idzie do wewnętrznej części wtyczki, a to idzie do zewnętrznej części, tak? I tak ta wtyczka powinna wtedy działać. Wtedy praktycznie zasilicie każdego HPK nowej generacji z tą wtyczką. Ewentualnie zasilicie innego HPK. Z tym, że są takie wtyczki oczywiście 5, 7 chyba i pół na 7 chyba, te większe. I tu jest ta sama zasada. Tu sobie to polutuję. I proszę. I mam kabel do ładowania na zasilaczu serwisowym do laptopów HP. Dzięki za oglądanie. Hejka.